Możesz czytać save'a?
A jak?
Opuść grę. Tylko... Znaczy wyjście. Tylko mam nadzieję, że mi się nie zapisze tutaj.
Dobra, wyjdę na razie. Ja wyjdę, dobra?
Też wyszedłem. No mam te porwanie, zobaczymy, jak to wczytam. Jak mi wczyta...
Kontynuuj.
Znalazłem Zira.
Jak mi wczyta na arenie, to cię zaproszę.
Chciałem go zaprowadzić z powrotem do Breckena, ale zaskoczyli nas ludzie Raisa.
Bo ostatnio mi normalnie na arenie wczytał.
Nie wiem co.
Kwatera główna Raisa.
A i na OLX nie ma wielu marek, wiesz? Na przykład
Bo wczytał na arenie, mam karabiny.
Jestem na arenie.
pozostałe.
Też.
Dołączaj. Czekaj, zaraz wezmę tego na publiczny.
Ten już dołączę.
Znaczy, ja biorę dla znajomych, dołączę.
Po co? Po co?
A to już jest dla znajomych.
Najlepsze jest to, że mam karabiny i wszystko.
Ostatnio
XD.
Naprawdę?
Tak.
Znalazłem Zira.
Ja też!
Chciałem go
<laughs>